Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na film, bo dzisiaj będziemy wymieniać bidon. Stary bidon na nowy bidon. 20 lat temu kupiłem totalne badziewie i zaraz zobaczycie w filmie, o co chodzi, jak skieruję kamerkę na rower. A, wyciągnę najpierw rower z garażu, skieruję kamerkę, będziecie wszystko wiedzieli, dlaczego chcę wymienić ten bidon. Zostańcie ze mną na filmie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Ok, idę po rower. A, jeszcze zapomniałem o jednym. Poprzedni film dotyczył uchwytu na kierownicę, na rower, na telefon, który się montuje na kierownicy. W to się wkłada telefon i powiem Wam szczerze, że świetnie się sprawdza. Wczoraj zrobiliśmy z Oliwką prawie 10 km, bo pojechaliśmy po paczkę na drugi koniec miasta i używałem tego właśnie uchwytu do nawigacji, żeby znaleźć miejsce, żeby znaleźć nową trasę właściwie do tego miejsca, gdzie miałem dojechać. Także jeżeli zastanawiacie się, co kupić, to polecam, kliknijcie kartę, gdzieś tutaj była lub jest i obejrzyjcie film na temat tego uchwytu. Go! Idę po rower. I teraz zobaczcie. Jest z dwóch części. I on mi ciągle wypada i trzyma się tak naprawdę tylko na tej jednej części, mniejszej. No i dlatego postanowiłem wymienić. A żeby to wymienić, to trzeba odkręcić dwie śrubki. I prawdopodobnie będę musiał użyć tych samych śrubek, bo nie wiem, gdzie posiadam śrubki od nowego bidonu. Jak je znajdę, to sobie znowu wymienię. Długie te śrubki dali. Przykładamy nowy uchwyt i przykręcamy na dwie śrubki. Nowy uchwyt zamocowany. Koniec roboty, szybko, krótko, można to zrobić pewnie w minutę, gdybym miał wkrętarkę. I uchwyt na bidon zamocowany. Natomiast Wam powiem jeszcze jedno, że przy dzieciach to lusterko jest taka sprawa, rzucam okiem, widzę, czy za mną jadą, w związku z tym też kliknijcie kartę, obejrzyjcie film na ten temat. I cóż, zapraszam do jakiegoś następnego filmu, bo na pewno jeszcze pewne rzeczy będziemy robili przy rowerze i cały czas korzystamy. I dokąd pewnie śniegi nie spadną, to na tych oponach będę mógł jeździć i będę korzystał z tego roweru. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Na sam koniec polecam Wam poprzednie nasze dwa filmy na temat rowerów, są tutaj. Tutaj jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!